Wy się w końcu doczekaliście chyba tego, ponieważ ja to chyba był miesiąc temu, kiedy to nagrałem, ale Plants vs. Zombies 2, część druga się w końcu pojawiła. Tak samo sobie z Krusty Kukow. A najlepiej w tym chodzi. Nie mamy żadnych pytań, lecimy z tym koksujciem i będziemy, jest update nowy i zaczynamy. W ostatnim odcinku zakończyliśmy naszą przygodę tutaj i teraz jesteśmy gdzieś w pustyni. I tak już miałem dawno profil już zrobiony na tego, ten fanmail miałem już. Co to jest? Leci power up. Dead. A to jest bardzo łatwe, to tylko nie. A ta gra jest bardzo trochę nam pomaga, trochę, ponieważ jest lepsza od jedyneczki. Ponieważ ona ten, fast forward. Daj nam trochę pomagierski. Szybciej, szybciej, szybciej. Posuń się, ty executor. Go dead. No giniesz? I za chwilę umrą. Tak, okej, jest git. Ta katapulta bardzo jest pomocna, ponieważ ona zabija ich na hita. I zabija wszystkich na hita. O Jezu, o Jezu, jakie to fajne było. Na hita już wszystko, koniec. Dobra, dobra. A ile mam planców tutaj? Ale wiele ich jest. Dobra, teraz się da udać na to. Co automatycznie to się tylko tak robi. O Jezu. O Jezu, o Jezu. Teraz jest takie łatwe, co nie? Ale że potem aż takie trudne. Wywalamy zombie! <laughs> Poleciał sobie. Wii. <laughs> Ale zabawne to było. Długo się zrobiłem już dawno.
Ech. Jest git. Udało nam się pokonać Switcha. Teraz mamy trzeci poziom. O, był to sam jesteś full. No klikam to, dawaj. Dobra, zaczynamy. Dobra, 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 zaczynamy, dobra. Lecimy z tymi kapatulkami. Dobra, leci i nie żyją. Boom. Okej, dobra, nam się dobrze idzie. Okej. I ostatni raz i boom, wszystkie na hita. Boom. Dobra, wygraliśmy. Teraz mamy tego jeszcze jeden poziom i skończymy ten odcinek, ponieważ on jest taki mid. No i teraz mamy nowego planta. Nowego planta. No zaczynamy, dobra. Ten nowy plant może nam wiele pomóc w czasach. Bardzo chyba ma być pomocny, taki zwany pomocny, ale ja jakoś go nie widziałem, żeby był pomocny zbytnio. Wiem, że on był trochę irytujący, ten z bumerangiem. Ponieważ zbytnio nie robi damage'a.
No siedź! No giń, ty zombiaku. Ze wszystkich tego nie mogłeś? Leci! Okej, okej, okej. Dobra, dobra, dobra. Jest dobrze. Co na razie. Hu, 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 Jezu, szybciej, szybciej, no szybciej, giń. Jest, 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 udało się. Jeszcze ty giń. Blokuję was. I bloker. I dostałem piniatę. Dostałem tego piniatę. Ale świetnie. Miałem tyle mało pieniędzy, a teraz znowu mam tyle pieniędzy. Nie, tyle. Okej, dobra. To jeszcze tylko musimy ulepszyć i kończymy ten odcinek. Okej. A jeszcze będziemy mieli gauntlet. No tam jeszcze będzie ten. Dobra, więc jeszcze. To, no chyba to są jakieś. Ile tego jest? Ja mam to pokonać? Nie, w życiu. Level up. Co te? No takie wolne jest, takie główienko. Główienko jest takie wolne. Jak ja nie rozumiem, takie wolne te główienko jest. Na continue nie mogę nawet nacisnąć. Continue! No ale jak zwykle kończymy ten odcinek na dzisiaj, o tutaj. I będziemy się widzieć w następnym odcinku. Na